Witam Państwa. Dzisiejszym filmem zakończymy cykl poświęcony wariantowi Drakona w partii sycylijskiej. Aby obraz był pełny, trzeba pokazać, jak w nim wygrywają czarne. Bo tak, tak, czarne też mogą wygrać. Oto pojedynek Sebastianelli-Hugony z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wyjaśnienie początkowych posunięć znajdziemy w poprzednich filmach. Analizę rozpoczynamy więc od posunięcia dziewiątego, w którym czarne zdecydowały się zabić skoczka D cztery, czym wyprowadziły na bardzo dobrą pozycję białego gońca czarnopolowego. Ale nie zrobiły tego bezsensownie. Teraz czarny goniec białopolowy, miast czaić się bojaźliwie na D siedem, wyskakuje od razu na E sześć, by łapczywym okiem patrzeć na A dwa. A A dwa to pole tuż przy królu, gdy zrobi on długą roszadę. Białe wierzą, że są szybsze w ataku i nie boją się oczywistego planu związanego z poświęceniem wieży za skoczka, który broni pionka A dwa. Rozpoczynają swój atak związany z otworzeniem linii H. Co się stało? Biały zjadł jakość i jego planem jest wymiana hetmanów, przejście do końcówki, realizacja materialnej przewagi. Czy zatem czarne nie miały racji, poświęcając wieżę na C trzy? Po następnym ruchu się przekonamy. Jak to zwykle bywa w wariancie Drakona, czarnym w drodze do zwycięstwa pomaga taktyka. Oto fantastyczne posunięcie goniec G cztery. Jego cel jest następujący. Chcą odciągnąć pionka F trzy, który broni pionka E cztery. Po co? Popatrzmy. Po zabiciu nastąpi szach Szach z widełkami na hetmana, bicie i bicie. I okazuje się, że białe, chociaż mają jakość więcej, muszą się zmierzyć z całą falangą bardzo groźnych czarnych pionków. Ta pozycja jest lepsza dla czarnych. Białe nie chcą więc na nią iść i nie biją gońca G cztery. Grają hetmanem na E trzy. Ale ten ruch też ma swoje wady. Następuje straszliwe posunięcie. Skoczek E cztery. Kolejny cios. To posunięcie nie powinno dziwić znawców sycylijskiej. W tym debiucie strzały nadlatują z każdej strony. Gdzie jest pułapka? Ano, jeśli zabić pionkiem skoczka, nastąpi szybki mat, szach i mat. Jeśli więc zabić skoczka hetmanem, nastąpi niezwykle nieprzyjemny ruch goniec H sześć. I okazuje się, że nie można się zasłonić przed szachem gońcem na D dwa z powodu mata hetmanem na A jeden. Pozostaje zasłonięcie się pionkiem F cztery. Ale to też nie pomaga. Pora na elegancki finał. Mam pytanie, gdzie za chwilę biały król dostanie mata? Hmm. No to jedziemy. Szach. Szach. Król rozpoczyna swą podróż. Szach. I dalej. I dalej. Aż tutaj na polu H sześć umiera. Zachęcam do grania takich partii. Bardzo dobrze wpływają na samopoczucie.